Oto moje dokumenty.
Okay.
W porządku, możesz wejść. Wow, nie mogę uwierzyć własnym oczom. To nie jest kobieta, to jakaś bogini. W dodatku idzie w moim kierunku. Co za piękność. Jak tu gorąco. Proszę, oto mój paszport. W środku jest bilet. Dziękuję. No nie brakuje mi dziś męskiej uwagi. Miłego dnia, chłopaki. Muszę już iść na samolot. Biegniemy, może uda nam się ją jeszcze złapać. A dokąd wy się wybieracie? Proszę mi najpierw pokazać wasze bilety. O, to mój samolot. Co za wspaniała figura. Nie to co u mnie. Wow. Nareszcie. Jestem już taka zmęczona chodzeniem z tym czymś. O, jesteście moi kochani. Mamusia tak bardzo za wami tęskniła. Co za pech. Lecimy na wycieczkę, chłopaki.
Oh, come on.
Witam, poproszę o bilet. Wszystko okej, ale niestety nie możesz zabrać ze sobą psa. Tak jak i innych zwierząt. Mam rewelacyjny pomysł. Wykorzystam mój kapelusz, pod którym schowam mojego ukochanego króliczka. Do zobaczenia, Bobby. Nie martw się, zostanie ze mną. Paszport poproszę. Dobrze, a teraz mała kontrola. Co my tu mamy? Kurczę. Zwierzęta są surowo zabronione na pokładzie. Ale nie martw się, twój pupil będzie na ciebie czekał i zostanie tu do twojego powrotu. Witam, mogę sprawdzić pana nakrycie głowy? Pokażę ci pewną sztuczkę. Hokus pokus i paszport pojawił się tutaj. Wow, nie do wiary. Proszę pokazać mi ten kapelusz bliżej. Dziwne. Przepraszam, może pan przejść. Z tyłu też czysto. No dobra. Witam. Proszę szybko wchodzić na pokład. Mój królik został tam zupełnie sam. Przepraszam, moja droga, ale wiem, jak ci pomóc. Jedna mała sztuczka i twój futrzany przyjaciel będzie tuż przy tobie. Sekundę. Chyba mi się udało. Oto i on. Wow, dziękuję. Nie ma śladów zwierząt. Proszę przechodzić. Dzień dobry. Papiery w porządku. Ale muszę zajrzeć do koszyka. O nie, jest w nim mój kotek. Wiem. Czy ktoś ci kiedyś mówił, że masz wspaniały, wydatny podbródek? Mogę zrobić ci parę zdjęć? W sumie czemu nie? Chociaż chwileczkę. Najpierw muszę poprawić włosy. No, teraz jestem gotowy. Świetnie. Udało się. Teraz najważniejsze jest, aby jak najszybciej znaleźć się w samolocie. Przepraszam, muszę już iść.
E, co to ma znaczyć? Pusty koszyk? Czuję, że było w nim zwierzę. Dzień dobry. Proszę wejść.
Thank you.
Świetnie. Tu jest moje miejsce. Teraz mogę cię wypuścić, kotku. Jaki słodziaczek. Mogę cię pogłaskać? Oczywiście. Taki miły kotek. Ojej! Chyba mam alergię. Hafsik. Witam, życzę miłej podróży. Dzień dobry. Sprawdźmy dokumenty. I jeszcze przeskanujemy. Masz tu jakieś zwierzę? Nie widzę. Można przejść. Chwileczkę. Kurczę, złapał mnie. Żadnych wyjątków. Zwierzęta są surowo zabronione. Jaka szkoda. Jakie tu panują surowe zasady. Pewnie żaby też nie można przenieść. Muszę szybko coś wymyślić. Mam książkę, którą przeczytałam w całości, co oznacza, że mogę ją szybko zmodyfikować. Nigdy nie podobał mi się ten rozdział. Teraz włożę żabę do środka. Świetnie. Mogę iść na kontrolę. Oto moje bilety. Mogę przejść? Zaraz po przeskanowaniu. Wygląda na to, że jest czysto.
Okay.
Dobra, przechodź. Witamy na pokładzie, zapraszam. O, tu jest moje miejsce. Bagaż położę na górnej półce, żeby mi nie przeszkadzał. Jesteśmy gotowi do startu. Uff, super, że nas nie złapali. Jak się masz, mój zielony słodziaczku? Ojej, co to jest? Czyj to zwierzak? Wylądował na mojej głowie, pomocy! Dzień dobry, oto moje bilety. Jak się masz, Kesza, nic ci nie jest? Sorry, ale Kesza nigdzie nie poleci, przynajmniej nie w tym samolocie. Zwierzęta nie mogą przebywać na pokładzie. Słyszałaś? Zwierzęta nie są akceptowane. Mam pomysł.
What?
Idziemy, potrzebuję twojej pomocy. Tak jest lepiej. Witam. Poproszę o bilety. Ojej, chyba jaszczurka wyszła na spacer. Czy wszystko z panem w porządku? E, tak, wszystko okej. Nie, to jest nie do zniesienia, to tak łaskocze! Co się z nim dzieje? E, właśnie przypomniał sobie zabawny żart, prawda, Alex? Trudno mi w to uwierzyć. Pozwólcie, że zobaczę, co tam macie. Ha, wiedziałem! Próba wniesienia na pokład zwierzęcia. Oj, e, spójrzcie, co tam jest. Wynosimy się stąd i to szybko. Dokąd oni poszli? Nie wiemy. Kurczę, puściłem ich.
Dzień dobry, a to mój bilet. Wszystko w porządku. Albo i nie wszystko. Złota rybka? Nie no, zwierzęta nie są wpuszczane na pokład. Proszę oddać mi rybę, zajmę się nią. Nie mogę uwierzyć, że muszę się rozstać z moim pytonem. On jest taki wrażliwy. Mam pomysł. Proszę mnie przepuścić, oto mój paszport. Chcę już wejść na pokład.
Hmm. Okay.
Co to jest? Żadnych zwierząt na pokładzie. Nie na mojej zmianie. Oj, jak śmiesz! Przepraszam, wszystko okej, proszę przejść. O, tu jest moje miejsce. Wydaje mi się, czy coś mi syczy nad uchem. O nie, to wąż! To tylko nieszkodliwy pyton. Ciekawe, co nas czeka. Nóżki kurczaka, ekstra! Uwielbiam je. Nie można zapomnieć o sosie. Z nim wszystko smakuje o wiele lepiej. Chociaż nie sądzę. Jaka apetyczna kukurydza. Zdecydowanie nie ma w niej nic podejrzanego. Myślę, że w moim napoju też nie. Zobaczcie, co mam. Ty zaczynasz. Nie mam nic przeciwko. Dziwne, dlaczego mój napój się nie leje? Ma jakąś dziwną konsystencję. Co ja mam teraz zrobić? Wow, to galaretka! Ojej, przypadkowo wystrzeliłem sobie w czoło. Zachowuj się, John. A najlepiej podziel się z nami. Zgadzam się z Mirandą. E, odczepcie się ode mnie, nic wam nie dam. Jesteś taki wredny, zapamiętam ci to. No jak sobie chcesz. Nie przeszkadzajcie mi w delektowaniu się moją galaretką. I po wszystkim skończyłem. To nie było trudne. Masz ogromny apetyt. Teraz kolej na Emmę. Właściwie to ja nie chcę próbować tego ostrego sosu. Będę udawała, że polewam nim kurczaka, ale tak naprawdę tego nie zrobię.
No.
To z nami nie przejdzie.
Okay.
No dalej, Emma. Nie, ten sos wydziela dym. Założę się, że jest naprawdę ostry. Ojej, tylko spójrzcie, co się stało z nóżką kurczaka. Będzie to dla mnie trudne, ale muszę to zrobić. Po prostu udawajmy, że to zwykły kurczak bez ostrego sosu. Nie udało się! Ja płonę, pomocy! Emma, tylko nie odwraca się w naszą stronę. Ojej, co to? Chyba moja kukurydza zamienia się w popcorn. O niczym nie zapomnieliście? Spokojnie, wszystko pod kontrolą, gasiłem cię. Trzeba było tak od razu, dziękuję, John. O nie, spaliłam kurze nóżki. A ja przynajmniej mam teraz popcorn. Wszystko ma swoje plusy. Jest taki chrupiący, rewelacja. Nawet o tym nie marzyłam.
Awesome!
My też chcemy spróbować.
No.
Jeszcze czego? Zabierajcie ręce. Nie mam zamiaru się dzielić. Spójrz, John, uszy Mirandy zrobiły się żółte. Dlaczego tak się na mnie gapicie? Właściwie to wasze uszy też zmieniły kolor. Co za niespodzianka!
Sprawdźmy, co tym razem nas czeka. Czerwona guma owocowa, super! Jak pysznie pachnie. Guma jest mała, mój arbuz jest ogromny. Widzę, że macie szczęście. Na pewno nie można tego powiedzieć o mnie. Mam tu całą miskę żywych robaków. Smacznego, Miranda! Otwieraj buzię. Zabierz to natychmiast. Nie będę jadła żywych robaków. Nie masz wyboru. Proponuję więc się pospieszyć. Dzięki, ale twoja rada raczej mi nie pomoże. Wcale nie poprawia mi samopoczucia. Po prostu wyobrażę sobie, że to coś pysznego. Jakie to obrzydliwe! Moja wyobraźnia w ogóle nie działa. Dobra, mam już dość. Ej, nie można się poddawać w połowie drogi, trzeba to zjeść do końca. Proszę bardzo, kolejna głupia rada. John, nie pomagasz mi, tylko wszystko psujesz. Te robaki poruszają się w moich ustach. Nie mogę tego wytrzymać. Ej, jak ty to robisz? To jakieś szaleństwo. Nam by się nie udało. Obawiam się, że ten koszmar będę pamiętała do końca życia. Nigdy nie jadłam nic gorszego niż to. O nie, robaki utknęły mi w gardle. Nie mogę oddychać. Nie musiałaś ich wypluwać mi prosto w twarz. Przepraszam, to było przypadkiem. Teraz wasza kolej. Dzięki, Miranda. Arbuza już podzieliłem na dwie części, a teraz można go zjeść. Jak aromatycznie pachnie. Przypomina mi to o minionym lecie. Nie chcę cię załamywać, John, ale czerwony to mój kolor. A takim właśnie jest miąższ arbuza, więc ja go zjem. A tobie zostawię zielone skórki. Ale to niesprawiedliwe, ja go dostałem. Życie bywa niesprawiedliwe. Pogódź się z tym. Mm. Proszę, zabieraj pestki i skórkę. Nie będę tego jadła. A, proszę, łap jeszcze więcej pestek. Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego, oszukałaś mnie. W dodatku te skórki są takie gorzkie, nie będę ich jadł. Jak chcesz, ja się na nic nie upieram. Jesteście tacy zabawni. Zaraz pęknę ze śmiechu. Oj, przez was prawie zapomniałam o swojej gumie. Mmm, jakie pyszne. Znowu dostała wszystko, co najlepsze. Nie bądź zazdrosna, lepiej patrz, jak dmucham balony. Najwyższy czas dać Emmie nauczkę. Teraz odegramy się na niej za wszystko. Ej, nic nie widzę. Ktoś przebił mojego balona. Czerwień do ciebie pasuje, Emma. Wow, nasze szyje też są kolorowe.
Jesteśmy gotowi, no to jedziemy. O mamo, to krab! Jest taki straszny. Boję się go. Odłożę go na miejsce. Przynajmniej wiesz, co masz. Ja tego w ogóle nie rozumiem, ale wygląda fajnie. A ja czuję zapach smażonych frytek. Pyszności. W końcu mogę coś przekąsić. No dalej, Miranda, zaczynaj. To miło z waszej strony. Frytki są takie ciepłe, jakby dopiero co wyszły z piekarnika. Uwielbiam to. Jestem gotowa zjeść cały talerz. Ja też muszę sprawdzić, co dostałem. O, to lizak. A co jest w środku? A, to posypka. Dzięki niej lizak smakuje jeszcze lepiej. Chcę więcej posypki. To nie fair. Wszyscy oprócz mnie dostali smakołyki, a ja muszę zjeść tego brzydkiego kraba. Dlaczego los jest tak niesprawiedliwy? Jaki twardy, prawie połamałam sobie zęby. Mam genialny pomysł. Uwielbiam frytki. To najlepsza przekąska na świecie. Chcę więcej i więcej. To dziwne, gdzie się podział mój talerz? Widzieliście go? Emma, to ty go zabrałaś? Ej, to nie ja, to mój krab. Przepraszam, nie mogłam go zatrzymać. Przestań mi tu ściemniać, oddaj moje frytki. Chyba coś tu zaraz się wydarzy. Myślę, że będzie niezły ubaw. Dobra, zabieraj swoje frytki z powrotem. A ja znowu spróbuję zjeść mojego kraba. Co ty robisz? Gotuję. Tym razem nie zamierzam jeść go na surowo. To genialne, świetnie to wymyśliłaś, Emma. O nie, poparzyłam sobie palec. Jak gorąco. Muszę od razu podmuchać. Dobrze, że mam szczypce. Teraz bez problemu mogę wyciągnąć kraba z wrzątku. Co za zapach. Jestem pewna, że teraz spodoba mi się jego smak. Emma, nie wiedzieliśmy, że potrafisz tak dobrze gotować. Mogę spróbować?
No.
Oczywiście, że nie. Nawet nie masz co pytać. Sama zrobiłam tego kraba i sama go zjem. Wszystko sprawiedliwie. Jaki pyszny. Ma tak dużo mięsa. Fantastycznie. Lepiej spójrzcie na swoje nosy. Są kolorowe. Otwieramy klosze. Wow, mam pączka. Jaki apetyczny. Od tak dawna mam ochotę na taki deser. W końcu mogę go zjeść. A ja mam słodki lizak. Fajnie. Co jest w środku? Skorpion? Nie wierzę. Cukierki. Wspaniale. Miranda, stój! Ja pierwsza. Nie widzisz, że już jem pączka? Jest taki miękki i słodki. To niewiarygodne. Już mi ślinka cieknie. Podziel się ze mną, Emma.
Co ty zrobiłeś? Przez ciebie ugryzłam się w palec. Przepraszam, pomogę ci. Masz, przyklej na to plaster. Lepiej ty to zrób. Pączek nigdy wcześniej nie był tak blisko mnie. To jest pyszne. Co za szczęście. Nigdy nie sądziłem, że będę miał takiego farta. Dziękuję. Ale gdzie się podział mój pączek? John, czy chcesz mi coś powiedzieć? Chociaż już za późno. Nie chcę niczego słyszeć. Zjadaj swojego paskudnego lizaka. Co ty robisz, Emma? To już przesada. Przy okazji wcale nie jest paskudny. Fu, jak ty jesz! Nie mogę na to patrzeć. A mnie się podoba, to zwykły lizak, który jest przepyszny. O nie, chyba mnie poniosło. Mam teraz skorpiona w ustach. To straszne, zabierzcie go! Wyrzuć to szybko, tylko nas straszysz. Skończyłem, teraz ty, Miranda. Mm, bardzo chętnie. Już od dawna chciałam spróbować swoich cukierków. Ten był zielony, więc przeznaczony dla mnie. A ten jest czerwony, więc jest mój. To niesprawiedliwe. Zabieracie wszystkie moje słodycze. Będę musiała dać wam nauczkę. Przygotujcie się. Za chwilę dostaniecie tyle cukierków, ile w ciągu całego życia nie widzieliście. Co ty robisz, Miranda? Odłóż te proce. Nie mam zamiaru. Przygotujcie się. Powodzenia. Emma, chyba musimy łapać cukierki ustami. To jest najlepsze wyjście. Oj, chyba cukierki się skończyły. Potrzebuję trochę więcej. Żółty! Nie wierzę, w końcu mogę spróbować. Tak długo czekałam na ten moment. I jak smakuje? Jasne, że tak. Przy okazji, nasze ręce są teraz kolorowe. Ja pierwsza podniosę pokrywkę. Wow, żelkowy miś! Jaki ogromny! Super! Masz duże szczęście, gratulacje. Owocowy żelek jest moim ulubionym. Muszę go jak najszybciej spróbować. Nie daję rady. Będę musiała coś wymyślić. Wiem, widzę pęknięcie, trzeba to wykorzystać. Super, teraz mam ogromny kawałek żelka do zjedzenia. Wspaniale. Najlepszy żelek na świecie. Potrzebuję dokładki. Jestem gotowa rozerwać go gołymi rękami, byle tylko wszystko zjeść. Następnym razem bądź ostrożniejsza. Wow, Emma, teraz jesteś cała czerwona. Miranda, twoja kolej. Góra surowych jajek? Przyznaję, że zupełnie się tego nie spodziewałam. Nic na to nie poradzisz. Smacznego. Nie możesz zrezygnować, jedz. Inaczej sami wszystko w ciebie wepchniemy. No dzięki. Jakoś sobie poradzę. Choć na pewno nie będzie łatwo. Fu, to jest obrzydliwe. Nie mogę tego przełknąć.
Umówiliśmy się, że zjesz wszystko. Pozwól mi pomóc. Zaraz przygotujemy jajeczny koktajl. Zaufaj mi, pokochasz go. Bierzemy blender i wbijamy do niego wszystkie jajka. Właśnie w ten sposób. To naprawdę proste. Zobacz, jaki jestem w tym dobry. Ej, ostrożnie, John. Wszystkie skorupki lecą na mnie.
All right, all right.
Po prostu mnie poniosła Emma. A teraz czas wymieszać nasz koktajl. Gotowe. A teraz wlewamy koktajl do tej pięknej szklanki. Wow, prawdziwa bomba. Sam nie miałbym nic przeciwko temu, żeby taki spróbować. Dzięki, John. Wygląda nieźle. Ale intuicja mówi mi, że to wcale nie jest dobre. O tak, znowu smak surowych jajek. Wystarczy, już nie mogę. Dlaczego wyplułaś mi to prosto w twarz? To tak mi dziękujesz? Mam nadzieję, że jedzenie pomoże mi dojść do siebie. Chociaż nie sądzę, to zielony groszek. Nie lubię go. Jedz, John. Sam powiedziałeś, takie są zasady. Na początek otworzę puszkę. Nie mogę tego zrobić, spasuję. To jest łatwe, spójrz. Raz, dwa, gotowe. Proszę. Dzięki, Emma. Co ja bym bez ciebie zrobił? Pewnie nie jadłbym tego obrzydliwego groszku. Może dam mu szansę. No, w sumie nie jest tak źle, jak myślałem. Można zjeść całą puszkę na raz. Nie sądziłam, że tak bardzo ci się spodoba. No, jest całkiem niezły. Ale co się ze mną dzieje? Coś jest nie tak z moim brzuchem. Przepraszam, nie mogę już wytrzymać. Dlaczego to zrobiłeś, John? Zaraz się tu udusimy. Sorry, to na pewno koniec.
A. Dlaczego mam takiego pecha? Mam tylko jedną pizzę. Bo ja dostałam resztę? Nie, to ja mam wszystkie pizze. Tylko spójrzcie na tę wieżę. O mój Boże. Masz ogromną wieżę z pizzy, a ja tylko jedną? To niesprawiedliwe. Przestań narzekać, lepiej zacznij szybko jeść. Mam nadzieję, że moja pizza będzie przynajmniej smaczna. Wygląda apetyczniej niż inne. Mmm, pyszności. Jak tu dużo sera! Uwielbiam ser. Ej, nie jestem workiem na śmieci, do którego można wrzucać resztki jedzenia. Zabieraj to. Wiesz co? A masz! Ej, dlaczego tak się złościsz? Nie zrobiłam tego celowo. Ja też chcę zjeść swoją pizzę. Już sam jej widok sprawia, że cieknie mi ślinka. Wymyśliłam sposób na szybsze i wygodniejsze jedzenie, aby nie brudzić rąk.
Wow. Super, nie sądziłam, że ktoś może coś takiego zrobić. Jak ty to zmieściłaś? Pizze są pyszne, więc stać mnie na więcej. Oj, co się ze mną stało? Pizze wyszły ci bokiem, a raczej szyją. Ale my z chęcią je zjemy. Pyszności. Muszę natychmiast wracać do normalności. Uff, a gdzie są moje pizze? Kto je ukradł? Kto się odważył? Złodzieje, jak mogliście? Wcale się tego nie wstydzę, bo jedyne, o czym myślę, to jest jedzenie mojego stosu pizz. No co? Pora was zjeść. Może lepiej nie zaczynaj od dołu. Co mogłoby pójść nie tak? Ojej! Właśnie to, a nie mówiłyśmy? Tak, doszło do pizzowej lawiny. Za co mnie spotyka taka kara? Nienawidzę czosnku. A kto w ogóle go lubi? Macie po prostu pecha, bo ja mam tylko jedną główkę.
Okay.
Z czego się śmiejesz? Będziesz to jeść jako pierwsza. Spokojnie, nie jestem tchórzem, więc szybko sobie z tym poradzę. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Chyba przeceniłam swoje siły. Nie dam rady tego zjeść. Mam już dość. Jeszcze czego? Czosnek trzeba zjeść w całości. Mam nawet dla ciebie specjalny prezent. Wyciskarkę do czosnku. Możesz włożyć do niego cały czosnek i wycisnąć go prosto do ust. Nie chcę tego robić, bo zwymiotuję. To nie było pytanie, otwórz usta. Co za ohyda, mam teraz okropny smak w buzi. Oj, nawet ja czuję ten zapach. Co za fetor, to okropne. Dobrze, że zawsze mam gumę na takie okazje. Dzięki. Nie będziecie musieli tego wąchać, a ja nie będę musiała tego cierpieć. Alex, teraz twoja kolej na jedzenie czosnku. Dlaczego miałbym go jeść? Zobaczcie, jaki fajny naszyjnik mogę z niego zrobić. Przestań się wygłupiać, i tak będziesz musiał go zjeść. Dobra, ale najpierw musimy pozbyć się zbędnej skórki. Pomoże mi w tym ogromny wazon. Potrzęsiemy.
No i gotowe. Teraz pozostały już tylko ząbki, więc można je jeść. O rany, to okropne. Nie jadłem nic bardziej obrzydliwego. A ja zdałam sobie sprawę, jak bardzo śmierdziało mi z ust. Zwykły spinacz na ubrania może zawsze ochronić przed zapachami, a jeśli nie da rady, to trzeba będzie rozpylić odświeżacz powietrza. Chyba jednak nie pomaga. Trzeba zneutralizować źródło smrodu. Udało się, ale nie powtarzajcie tego w domu, bo odświeżacz powietrza jest bardzo niebezpieczny. Przynajmniej nie śmierdzi mi z ust. Super! Julie, na kogo czekasz? Pospiesz się i jedz czosnek. Nienawidzę go od dziecka. Jeśli zobaczycie, że moja twarz robi się zielona, pomóżcie mi, błagam. To obrzydliwe. Okropne. Dlaczego tak się spieszysz? No właśnie, przecież nie musisz. Dzięki temu szybciej pozbędę się tego czosnku. No to odważny krok. I to z jaką prędkością. Julie, świetnie sobie radzisz. Zostało tylko troszeczkę. Wow. Jak to możliwe? Po wszystkim. Koniec z czosnkiem. Nawet ja tak nie śmierdziałem. Julie, przykro mi, ale będziemy musieli cię odizolować. Inaczej wszyscy zemdlejemy od tego smrodu. Za co? Udało się, wreszcie nie śmierdzi. I czuję się o wiele lepiej, hurra! Kurczę, nie poszczęściło mi się z tiktakami. A ja mam szczęście, mam całą górę. Zobaczcie, kto ma prawdziwe szczęście. Może ja kiedyś dostanę górę smakołyków. Mila, masz najmniej słodyczy, więc możesz zaczynać. Myślę, że dam radę zjeść jedną drażetkę tiktaka. Jest pyszna, ale strasznie mała. Alex, twoja kolej. Nareszcie. Teraz będę miał... Co się dzieje? Dlaczego nic się nie sypie? Alex nie dostanie cukierków. Jeszcze czego? Kurczę, rozsypałem tiktaki na całym stole. Myślę, że mogę je szybko zebrać za pomocą zwykłej słomki. Gotowe. Julie, tylko ty zostałaś. Mam nie tylko ogromną paczkę cukierków. W środku jest cała masa małych opakowań. Wystarczy dla każdego. Jeszcze czego? Wszystkie słodycze są moje. Uwielbiam tiktaki, więc szybko zjem te kilkanaście paczek.
Kurczę, nawet się z nami nie podzieliła. Nie szkodzi. Znam sposób, jak ukraść jedno opakowanie. Tadam! I cukierki są nasze. Stójcie! Jak wam nie wstyd! Niczego nam nie udowodnisz. Ale dam wam nauczkę. Zemsta będzie straszna. Ręce do góry! To dla was. I jak? Będziecie jeszcze kraść moje smakołyki? Mila, tu jest naprawdę dużo słodyczy. Pospiesz się i łap. Dobra. Pyszności. Co? Nie mam już żadnych tiktaków. Wystrzeliłam wszystkie jako naboje, ale podzieliłaś się z przyjaciółmi.